Witam serdecznie. Jesteśmy przy bardzo ładnym jałowcu, którego w zeszłym roku już zacząłem uformowywać właśnie w takie coś. Takie poduszki. Ja już tu go przed chwilą coś ciąłem, jednak nożyce okazały się zbyt tępe. Musiałem iść je podostrzyć. Po prostu pilnikiem do piły spalinowej. Tak, oj, zacinają mi się jeszcze. Będę musiał chyba pobiec po olej na sam koniec. Tak, takie te nożyce, te Fiskarsa takie są trochę średniawe, ale ogólnie jeszcze tutaj zdają egzamin na to cięcie. Dość masywne bym powiedział, bo, bo no tnę naprawdę. Niektóre krzaki to tnę. Tak. Czasami to dwa razy dziennie, trzy razy trzeba je podostrzyć, więc umiejętność ostrzenia tych nożyc też musimy posiadać jakąś, nie? Albo mieć jakąś ostrzałkę wybitną czy coś, bo to, bo to, bo to one będą się zużywać. Mm. I to jest jakby taki, no, no nie wiem, muszą być naprawdę jakieś wybitne nożyce, że, że będziemy ciąć całymi dniami, tak, i one będą trzymać nam jakąś tam ostrość, to będzie trudne, jak nie, to będą się rozkręcać i inne bajery. Więc tak, tu część odrostów zostawiam, niech one coś stworzą, a część krzaczka się podcina, tak, żeby może nawet wyodrębnić między siebie niektóre formy. O, tak. Więc cięcie tych jałowców nie jest takie wcale proste. Ja już widziałem takie coś, że jałowiec był obcięty i umarł. Nie? I umarł. Wydaje mi się, że kwestia w głównej mierze polegała mi na, polegała na tym, że rzeczywiście był już obcięty za ostro. Ja, ja i tak tnę dość ostro moje formy, zapoczątkowując je, ale jak ktoś zostawi tak, że tam najdrobniejszy kij, a na końcu kulka jakaś tam śmieszna czy coś, no to niekoniecznie on przeżyje nam te tortury. Może właśnie być gorzej. Ktoś przyjechał już, piesek robi awanturę. O, tak, tniemy.
O, i mamy te odrostki, które tu się dzieją. Ja je trochę pozostawiam, żeby one mi kiedyś zapełniły tą dziurkę, tą lukę tu. Ale to zrobią bardzo szybko, to w przyszłym roku już będzie tylko coraz lepiej. Kulka będzie coraz większa. Tu przyciąłem. Tu będzie rósł. Pyk. I tu ma się zagęścić jeszcze. O. Tak, więc go wcale nie przycinam mocno. Tą stronę tu pozostawiam, żeby miał szansę tutaj to wszystko zarosnąć mi. I tak, ewentualnie te końcóweczki trochę przycinam. W tym momencie one się roz, rozczapieżą na boki w przyszłym roku i one to jakby chętniej, słuchajcie, za, zarosną nam ten, nie? Pustą przestrzeń. Więc jakaś tam umiejętność pocięcia tego jest ważna, żeby nie obcinać może za dużo, ale też nie zostawić wszystkiego. Umiejętnie te końcówki, tak jak tutaj jest końcówka, przyciąć, wtedy tu ona się rozgałęzi. No i to, to, to jest to wszystko. W sumie jeśli chodzi o późniejsze właśnie formowanie takiego czegoś, że my od razu w przyszłym roku nie musimy go tak chamsko mocno ogolić, tylko nawet te nasze poduchy, jakie zostaną z tymi gałęziami, nawet je tylko troszeczkę poprzycinać, te najgorsze. A wtedy znowu kolejny rok i kolejny rok i one się przygęszczą, te poduszki. Przygęszczą się te poduszki ładnie i powstaje nam drzewko jałowcowe. Ten pieniek się robi coraz grubszy, tak? Trzeba pamiętać właśnie tylko, mi się wydaje, że co ileś lat wyhodować sobie nową gałąź. Uważam, że to jest dla drzewa bardzo ważne, żeby miało coś świeżego, prawda? Żeby miało coś świeżego. Ktoś wjeżdża na podwórko. Słuchajcie. Tak. Nie wiadomo, jak ci ludzie tutaj nieco przyjadą z tym nagrywaniem. Słuchajcie, pomyślą sobie, że szalony. Widzicie, część już przecinam, tak? I zaraz powstaje nowy trochę kształt, dużo bardziej pełny, niż był po maksymalnej przecince zeszłorocznej. I to było tyle, jeśli chodzi o takie przedstawienie i może ktoś wy-, wytrąci z tego jakieś szczegóły dla siebie, jeśli chodzi o właśnie przecinanie takich różnych figur. I to by było to wszystko i życzę miłego dnia.